Prezentuję gołębia o numerze dziesięć sześćset pięćdziesiąt pięć, czerwonego nakra-, czerwono nakrapianego samca, który wywodzi się właśnie z inbredu, z inbredu, e, na Jackpota, czyli, e, syn Jackpota razy córka Jackpota dały matkę tego gołębia, czyli dwadzieścia trzy czternaście, która, która była połączona z gołębią, z gołębiem, e, z gołębiami z linii Paula pięć tysięcy <clears throat> od Krystiana Kachlera. No i właśnie identyczny gołąb jak ten, roczny gołąb, był najlepszy lotnik oddziału, gdzie zdobył, zdobył dwa, e, konkursy i to nawet takie fajne konkursy, e, z lotów maratońskich, czyli z jednego lotu był dwudziesty trzeci maratońskiego, a z drugiego lotu maratońskiego był czterdziesty pierwszy. Także no, na rocznego gołębia naprawdę super. No i z lotu czterysta kilometrów niespełna trzeci, trzeci na, na gołębnik i z lotu, z lotu, e, dwieście siedemdziesiąt cztery, trzydziesty czwarty na, na, nie na gołębnik, tylko na oddział, przepraszam. Także rewelacyjny gołąb. No i tutaj mamy jak gdyby też takiego kopię tego gołębia, czyli, e, inbred Jackpota na Paula pięć tysięcy, naprawdę bardzo fajny skojarzenie. No gołąb niesamowicie duży, taki, ale bardzo dobrze poskładany.